Partnerem Happy TV.pl jest producent pieluszek Happy.
Producent przewiewnych pieluszek Happy i MD Clinic zapraszają na cykl porad pediatry doktora Leszka Billa. Nocne bóle u dzieci.
Pojawiają się właśnie one w nocy w sposób taki typowy, charakterystyczny, a nie ma ich na przykład w ciągu dnia, nie trwają one długo, to możemy mówić o bólach wzrostowych. Natomiast jeśli te dolegliwości trwają zarówno w ciągu dnia, jak i w nocy, jeżeli nie przechodzą po jakimś czasie, to myślę, że należy też pomyśleć o chorobach związanych z układem kostno-stawowym, z chorobami tkanki łącznej, chorobami stawów. Również są jeszcze inne dolegliwości, które mogą powodować, że dziecko budzi się w nocy z powodu bólu. Chociażby nawet typowa taka reakcja bólowa to jest ból ucha, prawda, który zwłaszcza dokucza w nocy, kiedy inne bodźce są wyłączone, prawda, kiedy ucho bardzo boli, kiedy mogą być to dolegliwości ze strony zębów, prawda. Ból zęba też potrafi bardzo w nocy dokuczać, no i dolegliwości brzucha też, chociażby związane właśnie z nietolerancją czy z alergią na jakiś określony pokarm.
Partnerem Happy TV.pl jest producent pieluszek Happy.